And everyone else can. You're just a
Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Laczek, a to jest nowa seria pod tytułem Let's Play Randomz. Tak, jak sama nazwa mówi, będą to odcinki, gdzie po prostu będę grał na randomach. I dzisiaj wypadło na czołg T32, więc nie przedłużam, ja tu kliknę do bitwy. I teraz krótkie takie wytłumaczenie, czemu nie nagrywałem w ogóle tej serii w World of Tanks na szybko. Mianowicie temu, że był taki mały fail, gdzie pierdolą mi w mój komputer, piorun oczywiście, tak? Nie bezpośrednio w mój komputer, tylko w modem, gdzie po kablu poszedł ten, po kablu internetu do mojego PC, gdzie mi spaliło płytę główną i kartę graficzną. Karta graficzna i płyta główna poszły obydwie rzeczy na gwarancję. Płytę główną MSI mi uznało, dostałem nową, ale kartę graficzną firma Gigabyte, ale nie wiem jak to powiedzieć, Gigabite, nie, nie uznali mi. No i chuj, no i trzeba, no to tam wziąłem, kurde, uzbieram hajsy, kupiłem sobie GTX 660 i teraz mogę na chillu nagrywać na full detalach. Czasami są takie przycinki, ale to jest wina dysku. Ale można grać, full detale są, nagrywanie jest, bez nagrywania mam 70 FPS-ów, o sorry ziom. Tak więc ja tutaj jadę w miasto. Mam nadzieję, że nie będę musiał używać golda. Tak w ogóle widzę, że mi WN tutaj wzrosło. I 5 kabitew stało się żółtych. Wcześniej miałem szatańskie WN 1666, lol. I 55 winrate, ale teraz mi w ogóle spada, bo próbuję to nawet chyba 10, kurwa mać raz. Mam nadzieję, że teraz mi to wyjdzie, bo już naprawdę głowa, o widzicie, przed chwilą właśnie próbowałem nagrać T69, nie? Ale oczywiście nie wyszło. Co? Hewki tak szybko tu przyjechały? Kurwa buła. Okej. No to teraz będziemy tu bawić się trochę.
Co mnie pierdolło? Kurwa mać! Pomocy mi tu! Help me! Aha, no to dobra, ja już jestem spisany na straty w takim razie. No to kurwa, to już jest po mnie, przecież on mi sprzeda teraz drugą bułę, tu się spróbuję coś poruszać. Jeszcze większy kąt, kurwa, mogę mu pierdolić tym side scrapem, tak w ogóle. Dobrze, weź go tam pierdolnij. O, KW4 to już. A tutaj stąd to 85 wycofało się, czy co? Więc co, ja bym się tu w ogóle wrócił. Uciekłbym stąd. Dobra, albo nie. Albo dobra, chuj. Run, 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 run! Run, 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 run! Dobra. To 85 to kurwa jakiś debil. Bo nie wiem, czy on mnie wieżę przebijał? Nie, ale z Golda w każdym razie wali, no dobra. Ja rozumiem, że X-spotów się nie zna, ale. Z Golda, w sumie, to z Golda to wyjeżdżasz, strzelasz i kurwa jego nie ma, nie? 900 damage jak na razie. Nie jest za ciekawie. KW4 jest pancerny czołg i z tą penetracją będzie mi trudno go przebić. To od razu mogę powiedzieć. No, no widzieliście to, no kurwa jego ma. To jest WoT, to jest tego nie ogarniesz, człowieku. Bo mi to kurwa już. Dobra, oj, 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 oj. Dobra, strzelił. Zdążę ja strzelić? Nie no, to takim kątem, bo to nie dam rady. Tam jest gdzieś obiekt i w ogóle muszę gnać pod damage, bo ta bitwa razy 5 będzie słaba. Tak, wiem, odcinek nie jest ogarnięty, nie musicie mi mówić. No kurwa mać. Filmik nie jest ogarnięty, bo w ogóle nie mam jeszcze takiego doświadczenia, tak, w tym nagrywaniu. Jak inni, jak Faja, czy ktoś tam inny. Pal się, dobra, dziękuję, będzie więcej damage'u. Nie mam takiego doświadczenia, więc wiecie, no ja też nie za bardzo tak to ogarnę, tak? Bo taki Faja to tak naprawdę to on. No sam mówi, że ciężko jest komentować i grać na skupieniu, tak? Ja go bardzo dobrze rozumiem. Czekajcie, tu chyba, tak. <laughs> Takie zastanowienie, what the fuck, gdzie go strzelać, nie?
No kurwa, nie zasłaniaj mi, idioto jebany. Dobra, gdzie są arty? To tu gdzieś powinna być druga. Tak? Proszę. Nie. To gdzie jest arta? Tam masz. No 2300, no nie jest za fajnie. Myślałem, że koło 3,5, 4 wpadnie. No ale zobaczmy, ile expa się udało nam wykręcić. Mam nadzieję, że to będzie koło 5000 minimum, bo to, no nie, no to taka masakryczna bitwa była. No 4, no dobra, niech będzie. Gdzie jakieś misje tu pokończyłem, no słaba. Co? Drugi damage. Masakra. Jeszcze dostałem wsparcie. Dobra, no to tak oto zakończymy pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się będzie podobać ta seria. I ja nie przedłużając, będę kończył. Trzymajcie się i cześć.